Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Dzisiaj krótka transmisja, bardzo późno, dopiero teraz udało mi się tutaj wszystko załączyć. Jestem u siebie w domu na wiosce i chciałem trochę opowiedzieć o takim umyśle, który mocno nie tyle skupia się, ile wręcz obsesyjnie po prostu na czymś siada i nie może myśleć o czymś innym. Wielu z nas pewnie ma podobne rzeczy, no ale ja to trochę nakreślę, gdzie to głównie się pojawia u mnie, bo granie, gry i cała moja młodość to jest właśnie esencja tego pokonywania tego, albo raczej po prostu płynięcia z prądem, jeśli chodzi o taki umysł, który łatwo wsiada na rzeczy, które uzależniają, które bardzo wciągają. I gry to wiadomo, jedna z tych rzeczy. A pomyślałem o tym temacie w ogóle, bo żona mi opowiadała niedawno o wywiadzie z gościem, który był w tym 7 metrów pod ziemią. Jest taki kanał, gdzie są wywiady z różnymi ludźmi. Był tam gość, który sterydy bierze i ćwiczy. I opowiadała mi, że no, gość był najpierw chudy, gdzieś tam, albo nie, najpierw był, przepraszam, grubasem, śmiali się z niego ludzie, później był chudy, zaczął biegać, przestał jeść, był chudy jak patyk, a potem zaczął ćwiczyć naturalnie, potem zaczął ćwiczyć ze sterydami i też tak właśnie poszedł tak jakby ze skrajności w skrajność i miał umysł skupiony cały czas na maksymalnym rezultacie w jedną skrajną stronę. I mój umysł, mój mózg działa bardzo podobnie i gdy słuchałem tej jej opowieści, to myślałem o sobie, szczególnie właśnie o moich doświadczeniach, na przykład z graniem i z tym, jak nie dość, że gdy masz taki umysł skłonny bardziej do właśnie przesady, do wchodzenia bardzo głęboko, totalnie w niektóre rzeczy, to jeszcze jeśli dodasz do tego gry, które są stworzone po to, żeby cię uzależniać, to wtedy ludzie, którzy mają te dwie skłonności, mają tą skłonność plus grają w tych, plus wciągną się w gry, w które uzależniają, no to jesteśmy zgubieni, jeśli nie zaczniemy robić z tego kariery na przykład lub po prostu nie zbudujemy jakoś życia, żeby to mogło w tym życiu być. Bo gdy ja grałem, szczególnie w gry Blizzarda, to wciągałem się bez reszty. World of Warcraft to jest jedna z takich gier, które po prostu są tak zbudowane, że ludzie, którzy właśnie mają taki umysł podobnie zbudowany, który działa obsesyjnie wręcz, właśnie zastanawiałem się, jak ten w ogóle film nazwać, bo to nie jest konkretna obsesja, to jest raczej taki pewien symptom, syndrom, który być może masz, który zauważysz, że gdy coś robisz, wchodzisz w to tak głęboko, że zajmuje ci to całą świadomość i w wolnym czasie o tym myślisz. Przykładem dobrym właśnie są tu gry. Myślisz o tym w wolnym czasie, gdy nie grasz, myślisz, co by tu zrobić, czytasz jakiś poradnik, sprawdzasz coś, piszesz coś na jakimś forum, przeglądasz kolejne posty, jak ulepszyć swoją postać, jak sprawić, żeby zdobyć to, gdzie można by jeszcze iść, gdzie są jakieś jeszcze sekrety. Czytasz potem rzeczy, które w ogóle tak naprawdę nijak nie mają się nawet do tej gry, w sensie do tego, żeby cię w tej grze popchnąć dalej, tylko już po prostu wchodzisz we wszystko wokoło tego tematu, zagłębiasz się w to bardzo, bardzo, wgryzasz się coraz bardziej i siedzisz po nocach, cały czas nawalasz i gdy nie zbudujesz z tego czegoś pożytecznego, być może będzie to bardzo negatywne dla ciebie. A jak widziałeś na miniaturze, chciałem powiedzieć o plusach takiego umysłu, który właśnie tak się wciąga, właśnie tak działa trochę obsesyjnie. Bo gdy zaprzęgniesz tą obsesję, zaprzęgniesz tą łatwość, jeśli chodzi o uzależnianie się od pewnych rzeczy do rzeczy produktywnych czy korzystnych dla ciebie, wtedy zobaczysz, jak ten obsesyjnie działający umysł jest dobry dla realizacji celów. I wiesz, wiele ludzi wielkich, ludzi, którzy osiągnęli bardzo dużo, mieli tą obsesję na punkcie rzeczy, którą chcieli osiągnąć. I tak naprawdę czym się różni obsesja na punkcie gry, byciem maksymalizatorem w jakiejś grze od obsesji w maksymalizowaniu jakichś tam swoich korzyści w życiu, czy jakiegoś innego tematu w życiu, innego niż gry. Dużo łatwiej to zrobić na podstawie gier, dlatego że one raz, że mają wszystkie kolory i mają zrobione tak kolejne poziomy, levele, żeby nas budować nas satysfakcję, dawać nam tą dopaminę, to jeśli zaprzęgniesz ten umysł do użycia tego samego mechanizmu obsesyjnego skupienia na danej rzeczy, do czegoś produktywnego, konstruktywnego, to wtedy naprawdę otwierają się nowe drzwi, bo tak samo będziesz dostawał dopaminę, tak jakby będąc obsesyjnie skoncentrowanym na czymś produktywnym, jak wtedy, gdy byłeś maksymalnie skoncentrowany nad czymś nieproduktywnym. Z tym, że teraz, w momencie, gdy przechodzisz z na przykład grania do czegoś produktywnego, to jest bardzo trudne zrobić to na przykład jakoś połowicznie, czy tak jakby zarządzając odpowiednio czasem, trochę grając, trochę coś robiąc. Takie umysły, które działają w podobny sposób do mojego, czyli skupione po prostu obsesyjnie trochę działające, to jedynym wyjściem jest totalne odcięcie tego, co teraz zajmuje ci tą świadomość i przelanie tego na coś innego. Moim zdaniem nie ma innego wyjścia. Jeśli jesteś tak skonstruowany jak na przykład ja, to ucinasz totalnie tą rzecz i nie tylko ucinasz samo granie na przykład, ale ucinasz też cały content, który oglądasz wokół grania, ucinasz wszystko, co czytałeś wokół grania, ucinasz wszystko, co przypomina ci o graniu. Jest trochę jak może z jakimś zrywaniem z papierosami, z alkoholem, z czymkolwiek takim, bo gdy zerwiesz z tym totalnie, wtedy robi się przestrzeń, którą musisz zagospodarować. Robi się przestrzeń świadomości, w twojej uważności, którą musisz zagospodarować, którą możesz zagospodarować i zaczynasz ją zagospodarowywać kolejną rzeczą, którą chcesz rozwijać, w której chcesz być dobry. I tutaj pojawia się ten właśnie najważniejszy element, że gdy przetrwasz ten okres początkowy odcięcia, który jest najtrudniejszy, wtedy zaczyna twój umysł się nakręcać na te tematy związane z tą bardziej konstruktywną sprawą. Tak zaczyna działać ten sam mechanizm obsesyjny, który działał tutaj, żebyś mógł jak najszybciej zdobywać poziomy w World of Warcraft, czy żebyś mógł najlepsze zbierać itemy w Diablo, to tutaj zmienia się to na budowanie kolejnych umiejętności, na szukanie kolejnych książek, czytanie kolejnych książek, na szukanie ludzi, którzy są na tym poziomie, w którym chciałbyś być, na budowanie nowych nawyków i przez to poznanie siebie, poznanie, zrozumienie tego, jak działa twój własny umysł, bo być może twój nie jest taki jak mój, twój ból nie jest taki jak mój, to będziesz mógł wtedy jakoś samemu to swoje życie pozmieniać w ten sposób, żeby prowadziło cię do konstruktywnych rzeczy. I gamifikacja swojego życia to jest właśnie zrozumienie tego, jak działasz, jak poobserwujesz się na przestrzeni lat, jak kompulsywnie zmieniałeś swoje nawyki, czy tam swoje zainteresowania, to wtedy tak jakby otworzy się to okno i być może to pomoże ci zrozumieć swoje zachowanie i wybierać lepiej kolejne rzeczy i zbudować tak swoje życie, żebyś był zainteresowany tym, co cię popycha dalej, co ci zrobi z ciebie lepszego człowieka, a nie tym, co tylko zabija czas i co jest stworzone, żeby cię na przykład uzależnić, jak właśnie na przykład gry, które są dobre dla ludzi, moim zdaniem, którzy umieją to kontrolować, którzy nie mają takiego umysłu lub którzy budują karierę wokół gier. Wtedy warto faktycznie mieć tą obsesję i warto robić wszystko. I ten gość z tego 7 metrów pod ziemią, o którym wspomniałem, co jest ciekawe, on nie ma kariery związanej z tą kulturystyką, przynajmniej z tego, co mi żona mówiła, czyli jakby poświęcił tyle tej świadomości, tego budowania sterydów zdrowia, wiesz, on tam dużo opowiadał przygód swoich, tak naprawdę na rzecz, która ciężko powiedzieć, co mu dała. Ale rozumiem ten mechanizm, bo od razu tak jakby zrozumiałem, gdy opowiadałem tą historię, to zrozumiałem, że ja bym się zachował dokładnie tak samo, będąc w skórze tego gościa. Nie każdy tak ma, ale jeśli tak masz, to ten umysł, który tak łapie obsesję, to jest zarówno przekleństwo, jak i błogosławieństwo. Tak często mówię o imieniu Wacław. To jest trochę przekleństwo, ale też w dużej mierze błogosławieństwo. Zależy, co z tego weźmiesz, zależy, jak tego użyjesz. Wszystko jest w twoich rękach i nie jesteś ofiarą swoich okoliczności. Dobrze, przechodzę już w tematy jakieś za bardzo filozoficzne. Zobaczmy, czy jest ktoś na czacie. Siema byku, co słychać? Szymix, Szymix, słychać. Super. Kiedy się zaczęło? 10 minut temu. Nie demonizuję gier, Szymix, ale mówię to ze własnego doświadczenia, że no, gry nie są dla wszystkich moim zdaniem. I dla ludzi, którzy po prostu nie umieją ich kontrolować, którzy po prostu całą świadomość przelewają na te światy fikcyjne i zabiera im to za dużo świadomości, to moim zdaniem lepiej jest to uciąć totalnie po prostu. Z całym szacunkiem, jaki mam do gier, wiem, to jest ogromny biznes i spędziłem lata grając i nie żałuję ani chwili z tego, co się działo. Tylko pewne zrozumienie przychodzi z czasem. I wiadomo, każdy ma swoje życie, każdy robi to, co chce, ale ten umysł, jeśli masz taki podobny jak mój, w sensie impulsywny, nie impulsywny, obsesyjny, wtedy te gry mogą być złym rozwiązaniem, jak zresztą każda inna używka czy uzależniające hobby. Dziękuję bardzo za oglądanie, moi drodzy. Wacław Życie Poczciwe za 10:11. Jestem już żywym trupem. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga już wkrótce, w kolejnym odcinku recenzji być może jutro.
A nie chodzi mi tu o granicę pomiędzy grą a rzeczywistością, bo to zawsze rozróżniałem, tylko po prostu chodzi bardziej o to, że za dużo czasu spędzałem w wirtualnym świecie i za dużo moje myśli były skupione przez te wirtualne postaci, wirtualne, wiesz, teksty. Jan, taki grobowy krajobraz. Światło mam tu słabe trochę, pewnie dlatego. Także nie, w żadnym razie Szymix nie mówiłem o tym, że po prostu rzeczywistości nie zaburzają ci gry. Chodzi o po prostu czas, który poświęcasz. Chodzi o to, tak naprawdę dzięki grom się nauczyłem angielskiego, wiecie, no. Pewnie wielu z nas ma podobnie. Gdyby nie gry, to nie wiem, czy bym po angielsku umiał mówić teraz. No właśnie, to jest najgorsze, Szymix, że jest odskocznią od smutnej rzeczywistości, od której gdy będziesz ciągle odskakiwał, ona ciągle będzie smutna, moim zdaniem. Dlatego warto więcej czasu przeznaczyć na budowanie lepszej rzeczywistości dla siebie na zewnątrz. No ale to jest oczywiście tylko moje zdanie. Kończę, moi drodzy, fajnie, że tak pogadaliśmy jeszcze tutaj trochę na czacie, ale już jestem wycieńczony. Dziękuję bardzo, że byliście na streamie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.